Dzierżoniów pełen pasji to projekt, który po raz pierwszy realizowaliśmy w zeszłym roku. Cieszył się naprawdę dużą popularnością i dzięki temu mogliśmy wspomóc wielu mieszkańców realizujących swoje bądź niespotykane hobby, bądź swoje pasje i dzięki tej kooperacji właśnie z, z miastem udało się też wykreować kilka wydarzeń. Liczymy na to, że podobnie będzie i w tym roku. Bardzo serdecznie mieszkańców Dzierżoniowa zachęcamy do skorzystania z możliwości, jaką daje Dzierżoniów pełen pasji. Szczegółowe informacje znajdą Państwo o tym projekcie również na stronie dzierżoniów kropka p l. Wystarczy w wyszukiwarce wpisać hasło Dzierżoniów pełen pasji. W zeszłym roku współpracowaliśmy z mieszkańcami, którzy i zwiedzają świat, poznają tamtejsze kultury, a później przenoszą część tej kultury właśnie do Dzierżoniowa. Tak było w przypadku capoeiry. Jeden z mieszkańców Dzierżoniowa eksplorował podziemne jaskinie, inni pobijali długości, długości maratonowych tras rowerowych albo również wspinali się po, po bardzo ekstremalnych górskich, górskich ścieżkach. Te projekty są bardzo różne. Te projekty przede wszystkim muszą dotyczyć mieszkańców Dzierżoniowa albo miasta jako takiego i już w tym roku chociażby jeden z zapowiedzianych projektów, który najprawdopodobniej uda nam się zrealizować, to będzie współfinansowanie książki opisującej życie muzyczne i życie koncertowe w Dzierżoniowie w latach dziewięćdziesiątych. To był dla muzyki w Dzierżoniowie również bardzo szczególny okres, bo dzięki temu, co działo się w mieście, mogliśmy oglądać zespoły, no, które przyjeżdżały do Warszawy, do, do Poznania, do Łodzi, do, do tak dużych miast, mam tu na myśli zespoły europejskie, i przy okazji odwiedzały właśnie Dzierżoniów. Wtedy nasze miasto no, było w pewnym względzie charakterystyczne i rozpoznawalne, że tutaj dużo się w muzyce działo. Ale to jest tylko jeden z projektów. Przychodzą do, do, do nas, do urzędu, do Wydziału Promocji mieszkańcy, z którymi rozmawiamy na temat tego, co można byłoby zrobić w tym roku. W największym skrócie to jest współfinansowanie różnego rodzaju wydarzeń, ale, ale to mówimy zawsze przy projekcie pełnym pasji. Nie chodzi o to, abyśmy, aby, aby przyjść do miasta i powiedzieć, potrzebuję pieniądze na. Wygląda to troszkę inaczej, czyli pasjonuję się tym i tym, a, a, a my w tej pasji staramy się, staramy się pomagać i zrobić coś dodatkowego, albo właśnie dla tej osoby, albo aby na tych pasjach mogli, mogli też skorzystać wszyscy mieszkańcy Dzierżoniowa. Raz jeszcze serdecznie zapraszam. Na wnioski czekamy do końca lutego. Zaraz potem będziemy mogli z przyjemnością powiedzieć, jakie projekty znajdą się w tegorocznym Dzierżoniowie pełnym pasji.